To jest program Forum Panoramy. Małgorzata Rakowiec, serdecznie zapraszam. Dziś moim gościem jest sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa Kazimierz Smoliński.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Dużo ważnych tematów infrastrukturalnych przed nami, a pretekstem do rozmowy jest między innymi spotkanie komisji, wyjazdowe posiedzenie Komisji Sejmowej, które odbyło się w Gdyni. Zobaczmy. Stocznie w Gdyni i Gdańsku, porty wschodniego wybrzeża i ich tak zwana dostępność komunikacyjna oraz kwestia kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną. To główne tematy wyjazdowego posiedzenia Sejmowej Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej, które odbyło się w Gdyni. W przypadku przekopu Mierzei padł konkretny, choć odległy termin. Inwestycja mogłaby zostać zrealizowana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ale na początek chciałabym, żebyśmy porozmawiali, albo właśnie chciałabym poprosić pana o komentarz dotyczący najgorętszego tematu, czyli ujawnienia teczek T W Bolek. Jak to wpłynie na politykę i na historię Polski?
No, trudno powiedzieć, jak wpłynie. No, niewątpliwie problemem w tej chwili jest to, że przez lata nie potrafiliśmy sobie poradzić z lustracją. Zamiast mówić lustracja tak, gruba kreska nie, to było odwrotnie. No i to są takie skutki, że nagle nie politycy, nie y, odpowiednie służby państwowe decydują o tym, co będzie, tylko Kiszczak z zagrobu czy żona Kiszczaka. Y, trochę dziwne, że I P N tak szybko udostępnia jedną teczkę, którą zabrał z mieszkania państwa Kiszczaków, nie udostępnia wszystkich, które tam są, bo pewnie też jesteśmy zainteresowani tymi wszystkimi teczkami, ale trzeba poczekać. Jako prawnik mogę powiedzieć, że dopóki wszystkiego nie wiemy, więc nie możemy wyroków wydawać.
Obrońcy Lecha Wałęsy mówią również, że dość szybko ujawniona została teczka bez potwierdzenia autentyczności przez grafologa.
No myślę, że to też jakiś tam problem jest, tak? No I P N chciał właśnie, żeby nie grano już dalej tą teczką, więc ją ujawnia, tak? Natomiast no ja byłem przekonany, że przed udostępnieniem ta teczka czy te dokumenty zostaną poddane badaniom grafologicznym. Okazuje się, że jednak nie, więc no, to jest już polityka I P N-u, który jest niezależną instytucją, ani rząd, ani tutaj no, politycy czy, czy media nie mają na to wpływu.
Politycy mają za to wpływ, jeśli chodzi o dostępność polskich portów, które przeżywają problemy. Ostatnio miały problemy tiry, które przewożą towary z polskich portów. W związku z blokadą, zakazem wjazdu tirów do Rosji. To udało się rozwiązać, no ale cały czas, jeśli chodzi o infrastrukturę, nie jest najlepiej.
No tak, Polska Z jednej strony ma największą flotę tirów w Europie, bo to jest ponad sto pięćdziesiąt tysięcy pojazdów, to jest największa w Europie ilość. No ale z tą ilością też są problemy, tak? Bo to problemy związane z tym, że przez nasze drogi te wszystkie tiry muszą przejechać i my w tej chwili stoimy przed takim dosyć dużym dylematem. No w dziewięćdziesiątym roku ilość przewożonych samo-, towarów drogą kolejową była większa niż drogami. W tej chwili ta sytuacja się odwróciła. Zdecydowanie więcej, około siedemdziesiąt czy ponad siedemdziesiąt procent, już około osiemdziesiąt procent to są towary przewożone drogami polskimi, a tylko niecałe dwadzieścia procent koleją. I to jest, że tak powiem, jeden z, jedna z przyczyn problemów na drogach, bo budujemy autostrady, a potem musimy drogami zwykłymi, powiatowymi, gminnymi dojechać, rozjeżdżamy te drogi, tak, autostrady też się zapychają.
I o tym problemie były takie kampanie, tiry na tory, mówi się od lat, a jednak ta tendencja jest taka, że no właśnie około dwóch trzecich towarów z portów przewożonych jest na samochodach, na naczepach.
No zdecydowanie odstajemy tutaj od średniej unijnej, gdzie te, te, te dysproporcje, czy proporcje są zdecydowanie inne, bo oprócz tego jeszcze są drogi wodne, których u nas praktycznie jest zero, tam zero przecinek zero jeden procent jest wodą przewożone, jeżeli chodzi o żeglugę śródlądową, i to też jest nowe ministerstwo, które ma, to się, ma tym się zająć. Natomiast no, ten taki wyświechtany slogan tiry na drogi, myślę, tiry na tory, myślę, że w końcu zostanie zrealizowany. Jesteśmy zdeterminowani jako Ministerstwo Infrastruktury, żeby przeprowadzić duży program budowy czy rewitalizacji naszych dróg kolejowych. Ogromne środki w tej chwili z Unii mogą być wykorzystane. W poprzedniej perspektywie myśmy nie wykorzystali wszystkich środków. W tej chwili spotykamy się nawet z takim problemem, problemem, że nie ma projektantów dróg kolejowych. Wszyscy zajęli się drogami, a na kolej nie ma nawet specjalistów, więc w tym, w tym zakresie też z premierem Morawieckim ostatnio rozmawiałem, żeby ten problem też spróbować rozwiązać i przedstawimy projekt rozwiązania tego problemu też.
Podejrzewam, że budowa nowych tras czy modernizacja tras kolejowych będzie długo trwała, bo mamy takie doświadczenia, że dość długo to idzie, no ale zanim to może być problem w porcie w Gdyni, a to dlatego, że estakada Kwiatkowskiego no, przewidziana jest do remontu, a alternatywnego wyjazdu z portu nie ma.
Tak, już rozmawiałem wcześniej w ministerstwie z, z panem prezydentem Szczurkiem. Dzisiaj, przepraszam, ostatnio wyjazdowe posiedzenie komisji, które się odbyło, też ten problem podniosło, że będzie w najbliższych latach ten problem może wystąpić. Wiem, że komisja, czy komisja podjęła dezyderat, żeby przystąpić do szybkich prac związanych z budową tak zwanej trasy czerwonej. To jest fragment Opatu, czyli tej obwodnicy północnej aglomeracji trójmiejskiej.
List intencyjny podpisany.
List intencyjny został podpisany jeszcze w poprzednim, że tak powiem, Kiedy było Ministerstwo Rozwoju i Infrastruktury, no list intencyjny to za mało, trzeba podpisać porozumienie i tutaj bez współdziałania władz, władz samorządowych, czyli i władz miasta Gdańska i myślę, że władze województwa do tego się włączą, można będzie montaż finansowy zorganizować taki, żeby można było to przedsięwzięcie zrealizować, ponieważ w budżecie państwa i w budżecie y, związanych z budową dróg tego przedsięwzięcia nie ma. Ono nie zostało wpisane w ogóle do programu budowy dróg krajowych.
A w związku z tym ta perspektywa jest bardzo odległa. Czy uda się w miarę, w miarę szybko, na czas tę inwestycję do tej listy strategicznej dopisać?
No ta inwestycja na razie ma tylko koncepcję, nie ma w ogóle jeszcze żadnego projektu, yy, kosztorysu. No wstępnie zakłada się, że to będzie około miliarda złotych. No dla budżetu, który ma sto siedem miliardów na całe dziesięć lat w Polsce, no to jest ogromne wyzwanie, dlatego sami jako budżet państwa nie będziemy w stanie tego zrealizować, ale tak jak powiedziałem, no przy odpowiednim montażu finansowym myślę, że to się uda zrealizować. No trudno tu mówić o jakiejś perspektywie, no najdalsza to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, tak, kiedy kończy się perspektywa unijna i w tym czasie musimy te przedsięwzięcia wszystkie zrealizować. Mam nadzieję, że będzie szybciej.
To jest ważne, jeśli chodzi o tę drogę, ważne jest dla, jeśli chodzi o port, ale także o stocznię, którą mają być dla tego rządu ważnym elementem rozwoju gospodarczego. To zapowiadał minister Morawiecki. Posłuchajmy. Branża stoczniowa ważnym elementem tak zwanego planu Morawieckiego. Wicepremier i minister rozwoju gospodarczego nakreślił strategię zrównoważonego rozwoju gospodarczego Polski na najbliższe dwadzieścia pięć lat. Plan opiera się na pięciu filarach: reindustrializacji, rozwoju polskich firm, inteligentnych inwestycji, dostępności kapitału dla rozwoju oraz ekspansji zagranicznej. W założeniach powstanie między innymi Doliny Stoczniowej. Ale bez dobrej infrastruktury nie ma szansy, żeby rozwijał się zwłaszcza taki ciężki przemysł. Były takie zastrzeżenia, zwłaszcza tutaj z Pomorza, waszych oponentów, że PiS nie poparł takich projektów ważnych dla regionu, no, na przykład szóstki trasy, która ma prowadzić na zachód.
Nie no, droga S sześć jest wpisana do programu, Krajowego Programu Budowy Dróg. Ona ma zabezpieczenie finansowe, więc tutaj nie były potrzebne środki w tegorocznym budżecie, bo to były takie, no opozycja ma prawo składać, natomiast w ten sposób się nie konstruuje budżetu, że w ostatnim momencie się wielkie wydatki wrzuca, tak mówiąc potocznie, do tego budżetu. Ten szóstka jest w projekcie, będzie realizowana, co do tego nie mam wątpliwości.
Droga pod Pachołkiem?
Droga pod Pachołkiem nie była. Na dzisiaj też nie ma żadnej możliwości ujęcia tego w programie, dlatego że miasto Gdańsk jeszcze sobie z tym nie poradziło i nie mamy tak naprawdę koncepcji, czy rzeczywiście ta droga będzie w takim kształcie budowana. Najpierw musi być konkretne przedsięwzięcie, zdecydowane co do tego, jaki będzie przebieg. Przecież tam są ogromne protesty społeczne, nie tylko polityczne również, więc jeszcze nie ma rozwiązania. Gdynia już ma koncepcję i wie dokładnie, jak będzie przebiegała droga między obwodnicą a portem. Natomiast Gdańsk tak naprawdę ciągle jeszcze jest na etapie koncepcji. Jak ta koncepcja będzie przedstawiona, będziemy mogli się nad nią pochylić.
A czy na most w Tczewie znajdą się pieniądze? To była też jedna z tych inwestycji, no właśnie, która miała stać pod znakiem zapytania.
No to też, to też jest kolejny właśnie problem, czy tak nieodpowiedzialnego próby wrzucenia poprawki. W tym roku w budżecie nie są potrzebne środki na remont mostu w Tczewie, dlatego że jest realizowany etap tej, część, tej części historycznej. Dopiero jak on zostanie zrealizowany w przyszłym roku, to będzie można aplikować o kolejne środki, więc w tym roku nie było żadnej możliwości ujęcia tego w budżecie. Na przyszły rok, jeżeli zostanie zrealizowany ten etap bieżący,
Etap, etap zabezpieczenia, powiedzmy, to jest taki etap zabezpieczenia i częściowego remontu tej części.
no częściowego remontu tej części historycznej to jest trzech, trzech przęseł, które tam z połowy dziewiętnastego wieku ocalały, reszta to już są przęsła zmienione. Jak te zostaną zmienione, będziemy realizować dalej.
Niestety, możemy powiedzieć niestety, tak piękny most na liście światowej zabytków inżynieryjnych UNESCO. Wstyd, że, że takiego mostu nie, no nie, nie udaje się utrzymać.
Ale utrzymać go powiat nie jest w stanie, tak? To jest, dlatego musi państwo pomóc, dlatego państwo musi, pomy- musi pomóc w tym zakresie i deklaruję taką pomoc w imieniu ministerstwa i własnym jako mieszkaniec Tczewa.
Na pewno nie jest w stanie, dlatego zwracał się do państwa.
Zrobię wszystko, żeby ten most został wyremontowany i w tej wersji historycznej, jaki był, żeby mu przywrócić tą świetlaną przeszłość i myślę, że to będzie rzeczywiście cudo techniki, które będą odwiedzali z całego świata inżynierowie, ale nie tylko.
Czy yy, i kiedy właściwie powinnam zadać takie pytanie, bo czy to już pana rząd odpowiedział, czyli będzie realizowany plan budowy przekopu przez Mierzeję Wiślaną, pada data dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, dość odległa.
No dlatego, że dopiero są rozpoczęte prace związane z zgodą Komisji Europejskiej, jeżeli chodzi o problem Natury dwa tysiące. To chyba jedno z największych przedsięwzięć tego typu będzie w skali Europy. Nigdy nie było takiego w, w strefie Natury dwa tysiące takiej dużej inwestycji. W tej chwili jest to na etapie kończenia wyjaśnień ze strony polskiej. Jestem przekonany, wstępnie już jest zgoda na, na tą realizację. I w zasadzie w tej chwili to już tylko komisja żąda, żebyśmy podali, w którym miejscu będziemy przekop realizowali. W zasadzie decyzja też zapadła, że to będzie właśnie Nowy Świat, ta, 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 tak zwana. My też nie mówimy o przekopie, tylko mówimy o kanale żeglugowym, tak? Bo to jest kanał żeglugowy, który będzie miał śluzę, gdzie będzie zabezpieczenie przepływu wody między zalewem a Zatoką Gdańską.
To jest odpowiedź na oczekiwania ekologów?
To jest odpowiedź na oczekiwania ekologów oczywiście też, no bo to jest zabezpieczenie przepływu wody. Jednocześnie też w związku z tym, że będzie śluza, to będą dwie nitki mostu, które po tej śluzie, czyli po główce śluzy będą przebiegały te, no, transport drogowy, co oczywiście też ułatwi, bo nie trzeba będzie wielkich robić inwestycji w postaci wielkich wiaduktów, to też obniży koszty. No co do kosztów, no to wstępnie to było szacowane w granicach siedmiuset sześćdziesięciu milionów złotych. Być może będzie trochę więcej, ale nie jest to aż tak astronomiczna kwota, bo ona jest porównywalna z przekopem pod Martwą Wisłą.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa był moim Państwa gościem, a to był program Forum Panoramy.